Hej kochani, witam Was w kolejnym tutorialu makijażowym. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem takiego typu. Coś taka propozycja na cień, ale taka bardziej wyrazista, taka zaakcentowana kolorem, żywa. Coś, połączenie takiego stonowanego właśnie brązu, czyli bardziej makijaż zimowych z nadchodzącą wiosną. Tak to ten makijaż mogłabym nazwać nawet przedwiośnie, tak mi się kojarzy. Jeżeli Wam się podoba, zapraszam do oglądania dalej. No to przejdę już od razu do makijażu oczu. Żeby ten filmik nie trwał po prostu zbyt długo, już nałożyłam podkład, korektor, podkreśliłam brwi i tak dalej. I kolejnym moim etapem będzie nałożenie bazy pod cienie na całą ruchomą powiekę, pod łuk brwiowy i również na dolną powiekę. Następnie okolice pod łukiem brwiowym zmatujemy takim jasno-beżowym cieniem, takim ciepłym odcieniu, po to, żeby później ułatwić nam to cieniowanie załamania, żeby się nie porobiły plamy. To już wspominałam o tym wcześniej. Po prostu to nam ułatwi sprawę. Główną rolę w tym naszym makijażu będzie grał cień w kremie Maybelline. To jest kolorek 35 On and On Bronze. I to jest taki ładny, brązowy, perłowy cień. I nakładamy go na całą ruchomą powiekę. Przed cieniowaniem, później będziemy go rozcierać i cieniować załamanie takim płaskim pędzelkiem. Możemy go nałożyć też palcem według uznania. Akurat tym pędzelkiem dobrze mi się go nakłada, więc sobie go użyję. I na całą ruchomą powiekę. On jest taki bardzo ładny, połyskujący. Strasznie go lubię. Można szybko zrobić efektowny makijaż z jego użyciem. I tak też troszeczkę o załamanie. Już rozcieramy. Widzicie, że nałożyłam go trochę ponad załamanie. Teraz będę go rozcierać takim dosyć precyzyjnym pędzelkiem, żeby pozbyć się granic tego cienia. Najpierw czystym pędzelkiem, to mi ułatwi sprawę. Później będę stopniowo dodawać cieni w różnych odcieniach. Teraz właśnie dodam takiego średniego brązu matowego. To jest cień z Inglota 357 w załamanie tym samym pędzelkiem. Tak, żeby troszeczkę przyciemnić i zewnętrzny kącik, i załamanie. Ten cień jest perłowy, taki w zasadzie metaliczny. To ten matowy cień troszeczkę go tak przytłumi, tak stonuje ten makijaż.
I teraz czystym pędzelkiem do rozcierania będziemy rozcierać granice tego ciemniejszego cienia, żeby uzyskać łagodne przejście. Rozcierania nigdy za dużo, także im więcej rozcieramy, tym ładniejszy po prostu będzie ten makijaż. Będą łagodne przejścia, kolory będą wymieszane i otrzymamy ładniejszy, delikatniejszy efekt. Pędzelek do rozcierania trzymam, tak jak widzicie, już przy końcu. Wtedy po prostu jest łagodniejszy nacisk i łatwiej mi się blenduje. Teraz takiego odcienia bardzo podobnego do tego brązu, bo ten brąz metaliczny, który nałożyłam na środek powieki, to nie jest on typowy brąz, bo zawiera troszeczkę takich drobinek właśnie lekko fioletowych, takich śliwkowych. I teraz taki cień w podobnym odcieniu, takiego właśnie, ciężko określić, czy to jest taki stonowany fioletowy, troszeczkę z domieszką brązu. To jest cień z Makeup Geek. Nałożę go delikatnie tutaj w zewnętrznym kąciku i powyżej, żeby po prostu otrzymać taką głębię koloru, żeby te kolory nie były w jednym odcieniu, na przykład tylko brąz, tylko tak jak użyjemy kilka odcieni, na przykład powiemy, włączymy brąz jakiś z drobinkami, matowy, troszeczkę odcienia bardziej wpadającego właśnie w fiolet, to otrzymujemy taki trójwymiarowy wyraz makijażu. I właśnie delikatnie ten zewnętrzny kącik tak wyciągam ku górze. Oczywiście wszystko to znowu rozcieram tym samym pędzelkiem co ostatnio. Natomiast załamanie od wewnątrz zaznaczę już takim ciepłym odcieniem brzoskwini. Mam raczej takie chłodne odcienie oprócz złota, które się mieni na środku powieki. I tak mi to też bardzo ociepli ten makijaż, ożywi. Też niedużo. Tak tylko, żeby zaznaczyć. I dobrze rozcieram. Od razu namaluję sobie kreskę czarnym eyelinerem, żeby zagęścić linię rzęs.
A teraz po malowaniu kreski zajmiemy się linią wodną. Nałożymy na nią najpierw fioletowy cień, czyli taki nowy trik. Już nie kredkę, tylko cień. Takim skośnym pędzelkiem, coś jak do eyelinera, do podkreślenia brwi, takim skośnym pędzelkiem delikatnie nakładamy ten cień na linię wodną. Może nam ten cień troszeczkę tutaj osypać się, jeżeli chodzi tutaj o oku, może być na oku taki pyłek, ale on się później to on się jakoś tam ułoży, później już nie będzie nam dłużej przeszkadzał, także to jest tylko przez chwilę taki niewygodny moment. O, jeszcze trochę. I teraz zajmiemy się cieniowaniem dolnej powieki. Najbardziej na zewnątrz nałożymy taki fioletowy cień ze srebrnymi drobinkami. To jest cień z Makeup Geek. Rozcierając między innymi też troszeczkę ten cień położony na linii wodnej. Następnie bierzemy taki fioletowo-niebieski, jest taki dziwny odcień, taki bardziej lila. I na środek dolnej powieki. Nakładamy, kierując się ku zewnętrznej części. Kolejnym naszym krokiem będzie położenie takiego zielonego, dosyć intensywnego odcienia. On jest taki jaśniutki, ale bardzo intensywny. Na wewnętrzną część dolnej powieki. Daje czadu. Tak, jest bardzo żarówa, że tak powiem, ten odcień, ale o taki mi chodziło. I sam wewnętrzny kącik już potraktuję takim złotym, jaśniutkim odcieniem perłowym, żeby go jak najbardziej rozjaśnić. Moi drodzy, podkręcamy rzęsy zalotką, tuszujemy, żeby nadać im spektakularny efekt.
Tusz, którego ja użyję, to jest Maybelline The Rocket Volume i jest to tusz, który najbardziej zagęszcza mi rzęsy, wydłuża, a najgorzej się zmywa. Nie jest to tusz, przynajmniej nie piszę, żeby to był tusz wodoodporny, natomiast zmywa się gorzej niż nie ten wodoodporny. Natomiast dla efektu można się poświęcić. Niech tusz mi wyschnie, a w tym czasie pozwolę sobie wykonturować twarz bronzerem. Idzie lato, fajnie, żeby ta twarz już wyglądała na taką opaloną. Chociaż opalanie a konturowanie to jest co innego. Natomiast ja wolę bronzera używać już taką wiosną, latem, a w zimę wolę róż. Bo wygląda moim zdaniem to naturalniej. Usta wypełnię konturówką. Jest to konturówka z Essence 11 in the Nude. Już mam i tyle. I pociągnę błyszczykiem. Błyszczyk to będzie Wibo. I to jest błyszczyk, który zawiera papryczkę chili, czyli powinien powiększać usta. Kolorek jaki to jest, to jest kolor, no nawet nie wiem, słuchajcie, numer 8, o. Kochani, sztuczne rzęsy przyklejone, makijaż gotowy. Myślę, że Wam ta propozycja przypadnie do gustu, mam taką nadzieję. I tak jak mówię, ten makijaż nie tylko na wieczór się nadaje, nadaje się również na dzień, szczególnie dla kobiet, które lubią bardziej podkreślone oko, taki wyrazisty makijaż. Ten kolor na linii wodnej, który wykonałam cieniami, bardzo ładnie podkreśli tęczówkę, kolor tęczówki, również biel białka oka, wydobędzie ją. I tak jak mówię, możemy dobrać kolor tej na linii wodnej do koloru tęczówki. Jeżeli mamy zieloną, no to ładniej się będzie prezentował we fiolecie. Jeżeli niebieską, no to coś w brązie, w złocie, w taki śliwka bardziej, taki stonowany kolor. A jeżeli brązową, piwne oczy mamy, to myślę, że każdy kolor, ale szczególnie coś w odcieniach niebieskiego, szmaragdu, turkusu. Także zachęcam Was do wypróbowania tego triku. I trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że wiosna za oknem poprawiła Wam humory. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału YouTube, na bloga oraz na fanpage na Facebooku. No i co, do następnego, pa pa!